Hej, ależ ten czas leci, już piątek znowu. Pokażę Wam dzisiaj wszystkie moje akwaria. Zrobię za chwilkę zbliżenie. To jest dziewięćsetka, która sobie stoi ładnie w rogu i yy, woda się fajnie sklarowała już od, yy, oj, przepraszam, już od yy, tygodnia nie, nie mam włączonej lampki U V. Miałem tu włączoną lampę U V, yy, bo <clears throat> rybki strasznie kapały w dnie i woda zakwitła. Tu po drugiej stronie też bardzo ładna, czyściutka woda. Tu stoi osiemset czterdzieści i tam sto trzydzieści jeszcze literków sobie stoi. Dobra, przyszedłem sobie tu bliżej. Jestem zachwycony tą amazonką, która rośnie tam teraz tak jakby na środku kadru. Ona jest naprawdę duża. Wszystkie w ogóle zwierzaki i rośliny są w opisie, więc wystarczy sobie sprawdzić, <clears throat> bo mam często pytanie, co to za roślina, czy coś, czy coś tam. O, teraz jak ja tu dałem kamerę, to one się tu zgromadziły. <clears throat> Chciałem wam tam taki zakątek pokazać, bardzo taki rzecznie wyglądający. Czasami mi pytacie, e, e, znaczy często w komentarzach się pojawiają odnosie, odniesienia do Fatherfisha i że to jest jego metoda. Nie, ja nie, nie, nie znam dobrze metody Fatherfisha. Wiem, że on tam stosuje grube dno. Jedyną wspólną, wspólne co my mamy, to to, że jest ziemia ogrodowa, ale on tą ziemię ogrodową jakby przysypuje bardzo grubym piaskiem, znaczy nie grubym, tylko grubą warstwą piasku, drobnego piasku, jak najdrobniejszego piasku. I on tą ziemię ogrodową chce jakby zamknąć. Ja nie mam takiej, ja postępuję zgodnie z metodą Diany, Diane Walstad i generalnie jakby nie chowam tej ziemi, nie boję się jej, przykrywam ją oczywiście żwirkiem, ale żwirkiem, który to żwirek przepuszcza wodę i ta woda sobie tam penetruje i to dno u mnie nie jest aż takie grube. Zaraz Wam pokażę. O, u mnie dno w różnych miejscach jest zaledwie, o, nie, czy to widać, jest, jest tak grubości dłoni. Tam z tyłu jest wiadomo grubsze, no bo normalna sprawa, tak. Ale to jest żwirek. Mam plażę w niektórych miejscach, mam spore kamienie. Są pewne odstępstwa od, od metody Diany, bo ona w ogóle boi się trochę chyba stref beztlenowych i nie zaleca stosowania dużych kamieni. Ja tutaj mam no, no, konkretne kamienie w tym akwarium. <clears throat> Nie ma, i nie ma problemu.
W tym momencie tutaj się biją rybki. W tym momencie dwie pary, ten taki samiec po lewej ma młode, już ma młode z, ze swoją kobitką, która jest tam zupełnie w rogu. I już się jajka wykluły i one je przeniosły do dołka. One mają taki zwyczaj, że składają jajka na płaskim kamieniu, po czym kopią koło tego kamienia dołek i przenoszą te jajka do dołka. A tam jeszcze troszkę dalej, tak jakby teraz na wprost za tym korzeniem, tego nie jesteś, nie, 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 ma, nie mogę wam tego pokazać, jest druga para, która również już ma młode. Nie wiem, czy się nagrało to, co mówiłem przed chwilą. Nic nie straciliście w razie czego. Ja w ogóle jakoś tak specjalnie się nie znam na akwarystyce. Po prostu mam sobie te akwaria. <clears throat> Ta metoda Diany mi odpowiada. Stosuję ją już naście lat. I nie widzę potrzebu, potrzeby, żeby cokolwiek zmieniać, tak? Nie muszę nawozić. To akurat rośliny są brzydkie, nie przejmujcie się. <clears throat> Ja się tym nie przejmuję. Nie muszę nawozić, nie muszę czyścić dna, nie muszę, w zasadzie niewiele robię przy tych akwariach. Robię tam jakąś podmianę raz, jeszcze teraz ciągle raz w tygodniu, ale będę robił raz na dwa tygodnie, jak rośliny trochę bardziej jeszcze ruszą. W ogóle prawdopodobnie gdyby nie ta low-techowa metoda, to pewnie może i nawet bym się poddał, dlatego że ja przez pierwszy rok, jak wróciłem do akwarystyki, to, yy, to próbowałem duże filtry, o, duże filtry próbowałem, kubełkowe, aktywne podłoże, jakby próbowałem wejść w tą akwarystykę na nowo, no bo wiadomo, jak się było dzieciakiem, to <clears throat> robiło się debilne, debilne wręcz rzeczy. Eee, więc chciałem się dobrze opiekować tymi rybami i one mi chorowały. Nie było dobrze w ogóle, nie? Eee, I wtedy kupiłem sobie książkę, książkę Diany, Diane Walstad i odkryłem tą metodę low-tech i, i mam ryby, które na przykład, o, ten duży buszowiec, to on już jest ze mną naście lat. To jest jedna z moich pierwszych ryb, tak? Więc yy, one długo żyją. Te świeciki na przykład, które tam podają, że ma, mają czas życia około pięciu lat, to u mnie żyją pięć do siedmiu lat. Więc yy, myślę, że <clears throat> myślę, że ta metoda jest o tyle fajna, że właśnie nie wymaga pracy, jest dobra dla zdrowia ryb i tyle po prostu.
Nie wymaga filtrów. Ja tu w tych akwariach to są dość duże zbiorniki jednak, tak? Ja w tych akwariach nie mam żadnych zewnętrznych filtrów. Jest tam, o, teraz w rogu widać, yy, są dwa małe filtry wewnętrzne. To są chyba Aquaele. Na jednym jest założona lampa U V, bo czasami, <clears throat> czasami ją włączam, ale to nie zawsze. Teraz nie jest włączona już od dawna. Więc yy, to wszystko. Tu nie, nie ma nic innego. Tu nie ma żadnych filtrów z mediami, nie ma żadnego nawożenia, nie ma żadnego odmulania. No jedyny warunek, że muszą być rośliny. Jeśli, jeśli nie chcecie mieć akwarium z roślinami, no to to się nie uda. A, nie krytykuję metody Fatherfisha, po prostu ja jej nie znam zbyt dobrze. Czekajcie, jakoś krzywo ustawiłem. O, ja jej nie znam zbyt dobrze. I, i tyle. Tam trochę oglądałem jakieś jego filmiki. Nie podoba mi się to podejście, że on tam nie wymienia za bardzo wody. Potem w innych filmikach mówi, że jednak wymienia wodę. Nie wiem, na czym to polega. Ja robię podmiany. Diana, ta, Diana zaleca, żeby akwarium było odkryte z kolei i żeby, żeby uzupełniać wodę, yy, która odparowuje, i raz na pół roku robić pięćdziesiąt procent podmiany. To wydaje mi się dość głupie pięćdziesiąt procent podmiany, bo to nie może być, nie może być yy, zdrowe dla, dla ryb, że nagle im robicie taki szok, że pięćdziesiąt procent podmiany. Przecież nie macie tej samej wody w momencie, kiedy ta woda jest tutaj długo i tylko odparowuje, to wtedy sole mineralne nie odparowują, odparowuje czysta woda, więc yy, zwyczajnie się ta, ta woda się zagęszcza, tak? Wrzuciłem fajnego shorta dzisiaj. E, jak chcecie, to sobie zobaczcie, jak kot Leoś poluje na ten, na trzciniaki, bo on jest przyzwyczajony do ryb i ryby go jakby nie ruszają, ale trzciniaki zrobiły mu z mózgu papkę po prostu. O, płynie trzciniak. One są głodne, bo ja wróciłem z pracy, jeszcze ich nie nakarmiłem. <laughs> Nawet wstecz pływają, <laughs> na wstecz tym. Te kulki to one już mnie dobrze znają, są bardzo inteligentne ryby. <clears throat> Ten zbiorniczek w ogóle rewelacyjny jest. W zeszłym tygodniu wymieniłem tutaj sto procent wody, <clears throat> co nie jest niczym mądrym. Po prostu musiałem przesunąć szafkę i nie chciało mi się tej wody tam, w związku z tym, że tu nie mam ryb, więc nie chciało mi się tej wody jakoś tam zbierać, potem wlać jej z powrotem. Zupełnie nie było mi to do niczego potrzebne. Jak widać, nie zaszkodziło mu to. Ryb, te rośliny nie, nie zachorowały ani nic od takiej stuprocentowej podmiany.
A kryptokoryny potrafią. To, to nie jest dla nich fajne, żeby, żeby im sto procent podmienić wodę. A, robię też eksperyment tutaj na tym zbiorniku, bo skracam czas świecenia, bo ja normalnie świecę czternaście godzin, to jest za dużo. Mm, ale dlaczego ja tak świecę? Dlatego, że ja po prostu chciałem sobie zawsze popatrzeć trochę na ryby przed pracą i po pracy, ale stwierdziłem, że to jest zupełnie bez sensu i tutaj skró- skróciłem już do dwunastu godzin, może skrócę nawet bardziej. Widzę, że roślinom to w ogóle nie zrobiło żadnej różnicy. Zresztą z tego, co mądrzy ludzie mówią, to e, rośliny powyżej chyba dwunastu godzin to już nie reagują e, w żaden sposób pozytywnie na, na większą ilość światła, długość światła, nie? Tu nie ma ryb, <laughs> więc nie ma na co patrzeć poza pięknym aquascapingiem.